Kochani, w ten piękny dzień jest dzisiaj 2 lipca 2020 roku, a do nas po miesiącu ponownie przyszła paka nowości marki CRESCO od firmy Satpex. Firma Satpex w tym roku właściwie na bieżąco wprowadza zupełnie nowe produkty. Specjalizuje się głównie w artykułach piśmienniczych, dlatego ta paczka również takowe zawiera. Obserwujcie nasz profil na Facebooku oraz profil CRESCO, aby być na bieżąco. Oczywiście przez najbliższe miesiące, aż do końca roku, będzie mnóstwo konkursów, dlatego oglądajcie nasze filmy, te, które prezentujemy z filmów open boxowych i wskazujcie produkty, które chcielibyście wygrać. Ale przejdźmy do rzeczy. Co my tutaj mamy? Tym razem już wiemy, że takimi hitami, o których warto jest mówić, są przede wszystkim te oto pióra. Pióra, które tak pięknie zostały nazwane piórami Crazy. Właściwie nie wiemy, skąd się wywodzi nazwa. Na pewno cechują się bardzo fajną grafiką. Są to pióra wieczne, dedykowane najmłodszym, w bardzo szerokiej kolorystyce, na wymienne naboje. Chwileczkę Wam pokażę. Na wymienne naboje, które można na bieżąco zmieniać, ale to, co jest najważniejsze, o czym już teraz Wam wspomnę, jest to, że nie tylko są naboje czarne albo granatowe, ale w ofercie marki CRESCO są naboje kolorowe. Kolorowe. Jak widzicie, tych kolorów jest dużo. Później wsadzimy jeden z nich do pióra i pokażemy Wam, jak pisze. Czy widzicie to, co my? Przepiękna kolorystyka. Są to pióra i długopisy z kolekcji Comet w przepięknych, bardzo żywych kolorach. Neonowy, różowy, pomarańczowy, groszkowy, bardzo neonowy, również taki jakby fiolet, czarny i niebieski. Są to pióra, ale również długopisy. To, co nam się najbardziej podoba, to oczywiście ten kolor. Jest to pióro wieczne na naboje I właśnie chyba do niego wsadzimy naboje kolorowe, o których mówiliśmy przed chwileczką. Ale zobaczmy kolejne nowości w ofercie CRESCO. Seria Animals. Chyba sama nazwa mówi wszystko za siebie. Oferowane w sklepach w takich oto standach. Pióra z flamingiem. Jesteśmy wręcz zakochani. Jest to pióro wieczne z flamingiem. Na wymienne naboje. Z przepięknym designem. To, co jest bardzo ważne, co jest godne uwagi, jest to produkt polski. Jest to firma rodzinna, która właśnie w Polsce oferuje tego typu produkty. Patrzcie, z flamingiem. Co my tu jeszcze mamy? Z lamą i z zebrą. Który Wam się najbardziej podoba? Nam chyba do gustu przypadł ten z flamingiem. Tak nam się coś wydaje. Ale lama też jest fajna. Ale lecimy dalej. Tutaj mamy prawdziwą gratkę dla chłopaków. Dla chłopaków uwielbiających militarne akcenty. Mamy pióra wieczne w kolorze zieleni, brązu i szarości. Z takim oto designem. Mam nadzieję, że wiecie również, co to jest. Pamiętacie, jesteście pokolenia, które używało zmazywacze. To są właśnie zmazywacze. Pamiętamy jak dziś, jak jeździliśmy do Czechosłowacji jeszcze wtedy i stamtąd sprowadzaliśmy zmazywacze. I to był taki naprawdę produkt bardzo ceniony w podstawówce, w średniej szkole. Dzisiaj tego typu rzeczy mamy w Polsce z przepiękną grafiką, dwustronny. Z jednej strony jest zmazywacz, a drugi jest cienkopis, którym można pisać po tym tuszu zmazującym. Grafika również bardzo kolorowa. Mamy, jak widać, flamingi, unikorny, coś dla pań, seria Paris, jak tu jest napisane, coś dla chłopaków, kolejna wersja dla chłopaków z piłką i jeszcze kolejna.
Który z produktów chcielibyście, żebyśmy przekazali do konkursu? Dawajcie nam znać w komentarzu, najlepiej pod naszym artykułem, albo na YouTube, jeżeli taką opcję damy, albo na Facebooku. Patrzymy dalej. Open Box to dla nas jedna wielka tajemnica. Nigdy nie oglądamy wcześniej produktów, które do nas trafiają. Teraz jest zupełnie identycznie. Dlatego być może usłyszycie od nas mnóstwo ochów i achów, bo jesteśmy troszeczkę takimi srokami u nas w redakcji, które uwielbiają przepiękny, przepiękny design. I właśnie tutaj mamy pióra GoPen. Przepiękne. Widzimy, że od razu oferowane są z 6 nabojami. Naprawdę fajnej kolorystyce. Tu mamy kolor żółty, jasny fiolet, róż, również z 6 nabojami i turkus. Powiedzcie, które podoba Wam się najbardziej. My lubimy bardzo żywe kolory. Na świecie dzisiaj jest tak szaro przez tego koronawirusa, tak wszyscy są smutni, że wydaje nam się, że wprowadzenie koloru do swojego życia zawsze jest dobre. Co my tu dalej mamy? Oczywiście naboje wymienne. I wersja naprawdę przesłodka. My nie będziemy wiedzieć, którym piórem pisać. Czy tym, czy tym, czy tym. Zobaczcie sobie pióro, na którym jest piórko. Nie wiem, czy zauważycie, do czego to piórko nawiązuje. Trochę Wam teraz podpowiadamy. W naszej redakcji nasza redaktor naczelna ma pióro, ponieważ jest dziennikarką i właśnie do tego nawiązuje ten tatuaż. Tutaj mamy motylki i liście. Producentem oczywiście jest firma Satpex, a marka własna firmy Satpex to marka CRESCO. Coś dla kobiet, a teraz chyba wersja bardziej dla dzieci. Wczoraj był Światowy Dzień Psa i właśnie dla wielbicieli psiaków mamy takie pióra wieczne na naboje oferowane przez firmę Satpex marki CRESCO w przepięknym opakowaniu, które może być idealne na prezent, ale mamy też coś dla właścicieli kotów.
Mamy też coś dla właścicieli pandy, <laughs> jeżeli takowe oczywiście są. Jak Wam się podobają? Które pióro byście wybrali do naszego konkursu? Na pewno przez najbliższy miesiąc wszystkie nowości, które pokazujemy w tym filmie, będą oferowane na naszym fanpage'u do wygrania, do testowania. Oznaczajcie nas, wrzucajcie, jeżeli zakupiliście te produkty, a za każdy zakupiony produkt marki CRESCO my będziemy Was nagradzać. Taką prawdziwą wisienką na torcie są produkty marki CRESCO, które są typowo prezentowe. Co je cechuje, że są prezentowe? Przede wszystkim oferowane są naprawdę w bardzo eleganckim etui, w którym nie wiemy, co się jeszcze w nim kryje. Teraz możemy zobaczyć. Przepiękne. Z tego, co nam się wydaje, w tym etui umieszczone są komety, czyli to, co pokazywaliśmy wcześniej. Pióro komet i długopis komet. Włączamy w ten sposób. Pióro oczywiście na naboje. Czy uważacie, że taki prezent jest fajnym prezentem? Ostatnio pisaliśmy o prezentach komunijnych i wydaje mi się, że tam jest coś naprawdę fajnego dla młodzieży. Zrobimy troszeczkę tutaj porządek. Przypominamy również, że to firma Satpex na rynku oferuje naboje wielokolorowe. Za chwileczkę pokażemy Wam, jak to przepiękne właściwie pióro, pióro wieczne, do którego wrzucimy nabój różowy, a co? Jak będzie pisał. Także bądźcie z nami. Nabój włożony, zakręcamy i za chwileczkę rozpisujemy. Kochani, jesteśmy z naładowanym piórem i sprawdzimy na żywo, jak nim się pisze. Przed chwileczką go rozpisaliśmy. Coś pięknego. Coś pięknego. Różowy długopis, różowy nabój i mamy takie coś. Wchodźcie na profil na Facebooku CRESCO albo na stronę satpex.com.pl, albo odwiedzajcie profil na Facebooku scann.r'a, albo szukajcie tych produktów na scanner.com.pl. Miłego dnia Wam życzymy i napiszcie w komentarzu, który produkt chcielibyście do konkursu.